Tam pod lasem, pod cienistym borem, gdzie wytryska zimnej wody strumień. Tam pod lasem, pod ciemnym jaworem, tam na trawie usiadł luby mój. Tam pod lasem, pod ciemnym jaworem, tam na trawie usiadł luby mój. W ręku trzymał jakiś kwiatek polny, nucił sobie ulubioną pieśń, a głos jego cichy i spokojny rozlewa się po dolinie gdzieś. A głos jego cichy i spokojny rozlewa się po dolinie gdzieś. Gdybym ja to orle skrzydła miała, albo pięknej dzikiej sarny skok, czym prędzej bym lubego ujrzała, a tym bardziej, gdy zapada zmrok. Czym prędzej bym lubego ujrzała, a tym bardziej, gdy zapada zmrok. Moja mamcia jest bardzo surowa i nie puszcza nigdzie mnie na krok. I nie spuszcza ze mnie swego oka, a tym bardziej, gdy zapada zmrok. I nie spuszcza ze mnie swego oka, a tym bardziej, gdy zapada zmrok. Mój Jasieńku, widzisz słabość we mnie, ja się muszę swojej mamci bać. Nie wyczekuj luby nadaremnie, idź się połóż do łóżeczka spać. Nie wyczekuj luby nadaremnie, idź się połóż do łóżeczka spać.
Był problem z akordeonem. Czy akordeon jest?
Świat za postępem idzie, niech każdy zauważy, że taki mały migrant całować się odważy, że taki mały migrant nie słucha Matki, on zamiast iść do szkoły, to robi sobie tumbaj, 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 oj tumbaj, tumbaj dana, oj tumbaj, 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 oj tumbaj, tumbaj dana. Hej! Halino, dziewczyno, jaki piękny mamy, mamy czas pioruna, szumią drzewa, ptaszek śpiewa, nie masz to jak gęsty las. Poznałem pannę Helę, przecudne to stworzenie, bo ona co niedzielę buduje karuzelę. Jest wzrostu wysokiego, a cienka niby lufa, a wszystko to dlatego, że robi sobie tumbaj, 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 oj tumbaj, tumbaj dana, oj tumbaj, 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 oj tumbaj, tumbaj dana. Hej! Halino, dziewczyno, jaki piękny mamy, mamy czas pioruna, szumią drzewa, ptaszek śpiewa, nie masz to jak gęsty las. Raz przyszedł chłop do księdza i o ślub pięknie prosi, a ksiądz mu odpowiada, niechaj się chłop wynosi. Oj księże jegomościu, ja dłużej nie wytrzymam, czy ksiądz mi da, czy nie da, od jutra już zaczynam. Hej! Halino, dziewczyno, jaki piękny mamy, mamy czas pioruna, szumią drzewa, ptaszek śpiewa, nie masz to jak gęsty las.
Jakie pyski teraz rosną.
Serdecznie dziękuję. Alo babkom, alo dziadkom. Proszę babcie, dziadki, duże brawa! Duże brawa dla dziadków, dla babć. No pięknie śpiewali, no i pięknie. Ale tu ta jedna z babć to tu narobiła, namajstrowała, mówię wam. I ona ta teraz nam tu powie, bo się już z chłopem zdążyła rozwieść od rana. No to tylko w Kańczudze tak baby potrafią, bo w Tryńczy ani jedna się jeszcze od rana nie odwiedła. A tu akurat rozwiedła się i, i zaraz nam tu powie. Zapraszam panią Danutę Czepiel z Kańczugi.
To już teraz już dzieci podrosły.
Moja przyjaciółka Helka Kolankowska to mówi, żeby się dziesięć razy wściekła. A ja nie, bo usposobienie mam takie wrażliwe, że aż trudno uwierzyć. Zaraz będzie do rzeczy, panie sędzio. Właśnie chciałam zapytać, czy wysoki pan sędzia żył kiedy ze swoim rozwiedzionym mężem pod jednym dachem? Nie? A, to nie może sobie wyobrazić. Rano na przykład spotykam rozwiedzionego w przedpokoju, a on do mnie. Dzień dobry, pani Grzelakowo. Nie jestem żadną Grzelakową, mówię, i żałuję, że kiedyś nią byłam. No to on. W takim razie dzień dobry, panno Dziubakówno. Wstydziłbyś się tak do niego. Mamy dzieci dorosłe, a ty mnie od panien wyzywasz. Ty wiesz, tak do niego, że muchy niewinnie nie uszkodzę. Ale zważ, żeby to krzesło nie poleciało w twoim kierunku. Na drugi dzień spotykam go w przedpokoju, a on milczy, jak ekspedientka w sklepie mięsnym w latach osiemdziesiątych, gdy ją pytano, czy jest cielęcina. Więc mówię do niego, czemu własny pomnik udajesz? Tyle lat gadałeś do mnie bez sensu, a teraz możesz się ze mną przywitać. Że nawet obcy sublokator, który ani razu nie był moim mężem, też mnie codziennie mówi dzień dobry. Zaraz będzie do rzeczy, panie sędzio. Już zaraz będzie do rzeczy. Owszem, Przyznaję, te meble w mieszkaniu to ja przesunęłam. Ale tapczan z pokoju rozwiedzionego zabrałam tylko ze względów moralnych. Panie sędzio, do takiego rozwiedzionego zechce kto może przyjść z wizytką, a jak nie będzie tego, jak się nazywa, narzędzia zbrodni, to i możliwość potencjalna będzie mniejsza. Nieprawdaż? Ha, no właśnie. A to, że zamiast tego tapczana łóżeczko dziecinne wsunęłam do pokoju, no to tylko dlatego, że nic innego nie miałam pod ręką. Zresztą, jakby rozwiedziony nogi trochę podkurczył, to by mu się nieźle spało. Ja dla niego życie i zdrowie straciłam, on może dla mnie nogi podkurczyć. A no właśnie. Zaraz będzie do rzeczy. No już teraz będzie do rzeczy, panie sędzio. Krytycznego poranka wychodzę z łazienki. Umyłam głowę. A on mnie obwąchuje. O wiele mnie wiadomo, nie jestem rezedą. Czemu mnie tak wąchasz? A on do mnie, bo umyłaś kudły w moim occie do marynaty. Właśnie przyniosłem grzybki i miałem je marynować. No to mówię do niego. Po pierwsze, na occie nie było napisane, że do marynaty grzybków. Po drugie, możesz się sam zamarynować. A po trzecie, ja ci pokażę kudły. No i pokazałam, ale tylko, że jego. A miał cztery włoski na krzyż, no to został łysy. Jak był moim mężem, to ja dbałam o jego uwłosienie. Ale rozwiedziony może być łysy. Dla mnie to nawet śmieszniej, nieprawdaż? Może być łysy.
No już, teraz będzie do rzeczy. Teraz już naprawdę będzie do rzeczy, panie sędzio. Może ja otrzymam wyrok prawomocny. Chociaż ja straciłam życie i zdrowie, a on tylko cztery włosy z łysiny. Ale uprzedzam Wysoką Izbę. Jeżeli kwaterunek nie przydzieli nam dwóch oddzielnych mieszkań, to ja albo się zastrzelę, albo się powieszę, albo będę spała z nim z powrotem. Amen.